Zapraszamy Was dzisiaj do Doliny ku Dziurze, łatwo dostępnej i jednocześnie najmniejszej doliny reglowej Tatr Polskich udostępnionej szlakiem turystycznym. Dolina wzięła swoją nazwę od jaskini, która leży przy końcu szlaku turystycznego. Ale zanim rozpoczniemy wędrówkę, popatrzcie przez chwilę na dom, który znajduje się przy jej wylocie. W tym domu w drugiej połowie XIX wieku mieszkał ostatni zakopiański zbójnik Wojciech Mateja. Do jego postaci powrócimy dzisiaj nieco później.
Wędrujemy wśród lasów żyznej buczyny karpackiej. Ciekawy jest fakt, że granice pięter roślinnych są tutaj mocno obniżone. Zjawisko to nazywamy fenomenem sarniej skały. Prawie dotarliśmy do celu. Dziura jest jedną z 6 udostępnionych dla turystów jaskiń na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Za niskim wejściem ukazuje nam się obszerna komora, a nad nami kolejny otwór. Jesienią wiatr często nawiewa tędy do wnętrza jaskini ogromne ilości bukowych liści. Natomiast w zimie tworzą się lodospady i lodowe nacieki. Czasem jest tu naprawdę bardzo ślisko.
W stropie widzimy misowate zagłębienia świadczące o zawirowaniach płynącej niegdyś przez jaskinię wody. Badania wykazały, że jaskinia powstała w wyniku krążenia gorących wód hydrotermalnych. Dziura jest jedyną stwierdzoną w Tatrach Polskich jaskinią powstałą w ten sposób.
Jedną z ciekawostek związanych z tą jaskinią jest postać ostatniego zbójnika Wojciecha Matei.
Przekazy mówią, że w razie potrzeby znajdował on tutaj schronienie i ukrywał zrabowane kosztowności. Czy tak było? Nie wiemy. Dziś zbójników już nie ma, ale jaskinia ma swoich lokatorów, a zimą możemy obserwować tu hibernujące nietoperze. Jeśli macie w planie zejść na dno jaskini, pamiętajcie o zabraniu latarki. Schodźcie bardzo ostrożnie. A kiedy już dotrzecie tutaj, bez trudu zorientujecie się, że jaskinia jest często odwiedzana. Niestety nie tylko przez prawdziwych turystów.